Dojechaliśmy, dolecieliśmy i zaczynamy nasz wyjazd integracyjny. Grzegorz się rozpakował.
Siema!
Pierwsza sypialnia. <laughs> Pierwsza sypialnia. Mamy tutaj taką piękną kuchnię, jadalnię, TV. Idę do dziewczyn. Jak wszystko wam pokazać, to wszystko. Zobaczcie, łazieneczka. Jest taka ładna tutaj jest. Ładna kabina i wchodzę do dziewczyn. Dzień dobry, czy można? <laughs> Gdzieś schowam, wcale cię nie widać. <laughs> Można, można. Pojedyncze łóżka, idealnie, nie musicie spać razem.
Nie, ale powiem wam, że naprawdę pozytywne zaskoczenie, jak w takim podziemiu, co?
Tak, bardzo ładną miejscówkę mamy. Damy wam... I wstawiłam właśnie już, słuchajcie, ja zabrałam ze sobą herbatkę, więc wstawiłam sobie herbatkę, mam jeszcze placuszki i ruszamy zaraz na jakieś dobre jedzonko.
Ej, ale powiem...
Trzy dziewczyny gotowe, na kogo czekają? Grzegorza. No, chciałabym wyjść.
Pierwszy
Pokażę wam, jak wygląda z zewnątrz. I to są takie budyneczki. Piękne zresztą. I pójdziemy z spacerkiem na Notting Hill Gate do knajpki greckiej.
To zmienili 800 milion na roboty. Milion funtów na roboty.
Byliśmy zmartwieni, bo nie było miejsca w restauracji. Słuchajcie, pani za nami wybiegła.
Żaneta manifestowała.
Mówiłam Grześkowi, żeby podrywał panią i chyba to zadziałało. To, co się wydarzyło, jest nieprawdopodobne.
A mi się takie rzeczy zawsze udają.
Bo nie było, no. Pani nas odesłała, nie mieliśmy pomysłu, co zrobić później. Zobaczcie, prawie cała restauracja jest zarezerwowana i się udało. Grzegorz, przyznaj, że to twój urok osobisty. Liczamy nasz pierwszy punkt zwiedzania, czyli London Eye i Westminster, czyli Big Ben. Obok tego miejsca jest kolejny spocik, czyli takie serduszka. Tu dalej jest ładny widok w sumie. Byliśmy na lodowisko, ale widzimy, że jest pusto, więc pewnie jest jakiś serwis. Serwis pan myje. Myje. Nie, coś innego robi. Odjeżdżali takim samochodzikiem słodkim, a tutaj jest drugi taki słodziak.
Się nazywa Mini.
Mini, stary mini, stary poczciwy mini.
Jak fasola takim jeździł.
Widzieli, jak ja biegnę, zostawiłam ekipę z tyłu, bo teraz kolejny cel mojej podróży zostanie zrealizowany. Czyli zaraz wam pokażę. Troszkę wam ponagrywam, co tu ciekawego można kupić. To tak samo cozy rzeczy. Takie mięciutkie nawet ciapy są. Przypadkowo trafiliśmy na jarmark i dziewczyny churosiki tutaj kupują. Zdecydowaliśmy, a raczej ja zdecydowałam, <laughs> że idziemy na ice coś, ice coś, ice coś, bo to podobno jest easy busy. Ice.